Bardziej czynny czuję. Ty jesteś rada? Drodzy Państwo, woda pyszna i naprawdę dodaje wigoru, co zresztą widać po naszych swawolnych uśmiechach. Teraz po wodzie czas na kawę, ciastko i relaks.
Mój kolega sobie pozwala na zbyt wiele. Widzicie Państwo, mam świadków.
Rączki nad stołem.
<laughs> Wypasiona zima wymaga od nas sporo energii. Naprawdę czasami jest potrzeba nam takiej otuchy i pomocy, ale zdarza się nam także pełny relaks.
Drodzy Państwo, już od blisko miesiąca jeździmy po całej Polsce i specjalnie dla Was odwiedzamy różne ciekawe miejsca. Jest to praca bardzo przyjemna, ale czasem trochę męcząca. Czas na relaks. A jeśli się relaksować, to najlepiej w spa. Justynko, co dla mnie przygotowałaś?
Dla Ciebie specjalnie przygotowałam zabieg malinowy Spa Balneo, który ma za zadanie oczyścić Twoje ciało po zimie i przygotować ją do wiosny.
No to wcale nie pachnie malinami.
Jak dobrze zauważyłeś, nie pachnie to malinami, gdyż do balneo kosmetyków używamy olejków grejpfrutowych. A nazwa Malinowe Spa wywodzi się stąd, że naszą wodę biosiarczkową czerpiemy ze źródła malina.
Teraz robisz peeling, a jest jakiś kolejny etap tego?
Najpierw nałożę Ci peeling całego ciała, później spłuczesz peeling i nałożę Ci maskę na całe ciało, która ma za zadanie oczyścić Twoje ciało i wypielęgnować je.
Dobrze, to ja w takim razie leżę i będę się poddawał tej przyjemności.
Ja też bardzo lubię maliny.
To bardzo dobrze, Monika. Przygotowałam dla Ciebie zabieg pielęgnacyjny przeznaczony do cery tłustej i mieszanej.
Mhm.
Jest to zabieg e, oparty na balneokosmetykach Malinowy Zdrój. Są to kosmetyki, których głównym składnikiem jest lecznicza woda siarczkowa. Ma ona najsilniejsze działanie na świecie lecznicze.
Mhm. Mm, jak pachnie.
Dodatkowo w tych e, kos- w balneokosmetykach występuje olej grejpfrutowy.
W tym wszystkim najlepsze jest to, że jest dotyk drugiego człowieka, który bardzo odpręża.
Mhm. No tak, kontakt z klientem jest bardzo ważny.
Mnie się też podoba ten dotyk.
Następnie nałożę Ci maseczkę głęboko oczyszczającą, wygładzającą.
I wtedy jest jakaś gwarancja, że będę piękna, tak?
Tak. Skóra będzie odpowiednio nawilżona, wygładzona, rozświetlona.
Ja tylko sprostuję, nie będziesz piękna, tylko już jesteś piękna.
Ja walczę o... Dziękuję. Ja walczę o to, żeby być ładniejsza od Marcina. <laughs>
Ja mam jeszcze jedno bardzo ważne pytanie, o którym zapomniałem. Czy ten zabieg ma jakiś wpływ na wzrost mięśni?
Absolutnie, na wzrost mięśni nie ma ten zabieg żadnego wpływu.
To niedobrze.
Ja zapraszam.
Ja zaświadczam, na wzrost mięśni rzeczywiście te y, zabiegi nie działają.
Działają, działają, tylko że pod kurtką nie widać, drodzy Państwo.